Dzisiaj nagrywamy nowy odcinek. Nie jest za dużo czasu, ale no, dzisiaj mam takie utrudnienie, że mam takie rękawiczki i muszę tam skoczyć. Za pierwszym razem się nie uda, założymy się. Jak zostawicie 100 tysięcy subskrybentów i lajków, no to wtedy dam wam serduszko i nagrywamy nowy film. Dobra, za pierwszym razem się nie uda. Jak mówiłem, nie udało się. Dobra. Za drugim razem też się nie uda. Nie wnikajcie na to, że tam leci jakiś film. O! Czwarty? Tak, czwarty. Piąty? Piąty też nie udany. Szósty? O, też nie udane.
Było blisko, było blisko.
No, było. A i Igor, który był na moim trzecim shorcie, on teraz nagrywa ten filmik. Dobra, lecimy. O, prawie! To był szósty?
Prawie.
To był siódmy. Siódmy, teraz ósmy. O, prawie! Tylko to jest trochę zepsute, więc może się wywalić w każdej chwili. Więc ja ryzykuję.
Ryzyko.
Ósmy raz się nie udało, to był dziewiąty. Chyba że ósmy.
Aha.
Nie, dziewiąty, tak. A i widzowie, subskrybujcie Laurusiem 337.
Ładnie ona jest fajna.
Mnie też subskrybujcie. No. Dobra. Shortsa zrobiła takiego, żebyście mnie subskrybowali. Więc wszyscy fani Laurusie 337, subskrybujcie mnie. O, 12.
O.
raz chyba.
No.
13. raz. Jakie to trudne.
No trudno.
14. raz też chyba nie. To jest najgorsze, co nie? Rękawiczki.
Ale nie mogę zdjąć.
O kurde!
Nie mogę zdjąć chociaż.
Nie, nie mogę, bo to jest moje utrudnienie.
Wiem.
O! 15. raz chyba już. Tak to proste.
Ja jestem.
15. raz.
Ja jestem.
O!
Ja jestem.
16. raz. A i napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona liczba.
A. Też.
O!
Ej, tu będzie mnie widać.
Nie, nie mów, że nagrywasz moją dupę.
<laughs> Ja nagrywam.
Czy ty kucnąłeś?
<laughs>
Dobra, nieważne. Czy tam doskoczę? Jak myślisz, Igor, założymy się, że nie doskoczę?
Nie, nie doskoczysz.
Czy ty kucnąłeś?
A?
Czy ty kucnąłeś?
Nie.
Stoisz?
Tak.
Igor, proszę nie kłam, nie kucaj. Dobra, później zobaczymy. Dobra, lecimy. To był 16, 17 i teraz 18, moja ulubiona liczba.
I ty. Tu bardziej nagrywam.
Dobra, 19 raz. Kurde.
Kurwa.
20 raz.
Kurka.
20 raz.
No, tak. O.
O, jest! Udało się! Dobra, widzowie, udało mi się. Za 20 razem. Więc ten, kto lubi ten filmik, ten, kto mnie subskrybuje, dawać więcej subskrybentów i piszcie w komentarzach. Doskoczę do najwyższego budynku świata. Dobra, dobra. Igor, kończymy. Eluga!